Siemano widzowie, dziś będę grał w Brawl Stars. Będę grał i chcę zdobyć tą odznakę śmieszną El Primo. I po to będę grał i przy okazji będę nagrywał, bo mam dużo miejsca w telefonie i będę mógł nagrywać. Dobra, biegnij! Dobrze! Tak! No strzelaj to kurde! Jest! Dobrze! Dobrze! Kurde, laptopa muszę włączyć. Dobrze, kurde! Tak jest, tak trzymać! No cholera jasna! No kurde! Dobra. Dosyć tego pajacowania się. Ała, kurde, ja pierdzielę, to bolało, kurde, cholera jasna, jasna cholera. Dobrze, dobrze, tak, tak ma być. Tak, tak ma właśnie być. Dobra, chodź, idziemy, idziemy. Dobra, dzięki, dzięki. Dobra, i ty, kurde, nie, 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 no śmierdząca Piper. No co za śmierdząca, kurde, ale capi na kilometr. Ja pierdzielę, chować się, kurde. Nie, jasna cholera. No kurde, nie no. Ja pierdzielę. No kurde, nigdy tego nie wbiję, dobra. W dupę, kurde. Ja pierdzielę, coś darmowego będzie znowu gówno. Ale zawsze tak patrzę, że może jakiś star dropików nie ma darmowych. Jeżeli widzowie nie macie co z kasą robić, możecie mi to kupić, bo to jest bardzo fajne. Nie no, punkty mocy, no to, to mi potrzebne. Nowe wydarzenie jakieś. Mhm, mhm, okej. Dobrze. Dobrze, dobrze. Ja jeszcze sobie jedną rundkę zagram, ale dobra, niech będzie, że w to, ale coś innego. Jakąś inną postacią, kurde. Może taką, co ma Hypercharge'a. Kto ma Hypercharge'a? Leon ma Hypercharge'a, ale nim niezbyt umiem grać. Nie wiem, Buzz? Nie wiem, kurde, Maxa dawaj, Max. Będę nim biegał, kurde. Będę tak biegał, że normalnie głowa mała, głowa mała. Dobra? Jo, nie, no co oni się pocą? Jaki burak, kurde. Się pocicie, ludzie. Dotknijcie trawy. Ja pierdzielę. Jasna cholera, no tam jest, no. No broń tej bramki, kurde. Bramki broń, no. No jak ty, jak ty grasz, że cię burak robił, no. Weź, tego buraka trzeba zbanować. Ja pierdzielę. Ole kombo, ole, ole kombo, dobra. Biegnę, kurde. Daj mi tą piłkę. No cholera jasna. No ja pierdzielę, nie wierzę w to. Ja pierdzielę, jaki łom. Nie, no wyjdę z siebie zaraz, wyjdę z siebie. Nie, no ja, jaki łom. Ja, dlaczego ja mam takich psycholi w składzie? Ja pierdzielę, no tu idź, kurde. Ten do mnie, tu jest, ja pierdzielę. No cholera jasna. Ja pierdzielę, dobrze, kurde. Nie, no broń, no jak, no. Ty, ja pierdzielę. Z kim ja gram, cholera. No sz... Cholera jasna. Ja pierdzielę, no. No kurde. Normalnie ścierstwo, ścierstwo. Kurde.